Drodzy widzowie, w wielu miejscowościach regionu kujawsko-pomorskiego dochodziło do zdarzeń, procesów, które posiadały wymiar ogólnokrajowy. Jednym z takich wydarzeń z początku XIV wieku był proces polsko-krzyżacki, który odbywał się w Inowrocławiu, ale również w Brześciu Kujawskim. I temu zdarzeniu, temu wydarzeniu poświęcimy naszą uwagę w tej audycji. Obrady zespołu sędziów wyznaczonych przez papieża odbywały się w kościele Świętego Mikołaja. Oczywiście to nie jest ten kościół Świętego Mikołaja, który prezentujemy na tej fotografii, ale wezwanie patrona jest to samo. A więc jak doszło do tego procesu, jaki charakter on posiadał? Oto właśnie będziemy musieli nawiązać do spraw polityki ogólnopaństwowej czy międzynarodowej nawet, bowiem w latach 1308-1309 Zakon Krzyżacki, rycerze tego zakonu, sytuujący się jako sojusznicy Polski, sędziego Boguszy broniącego grodu w Gdańsku przed Brandenburgią, dokonali zdradzieckiego ataku na Polaków, a następnie zdobyli i zniszczyli Gdańsk, a w roku 1309 opanowali południową część Pomorza Gdańskiego ze Świeciem na czele. Władysław Łokietek, prowadząc proces jednoczenia ziem polskich, unifikacji tych ziem polskich, oczywiście dążył do odzyskania strat. Sytuacja międzynarodowa sprzyjała takim działaniom, ponieważ Krzyżacy popadli również w konflikt z arcybiskupem Rygi. W efekcie znaleźli się na cenzurowanym. Dlatego też papież awinioński Klemens V zdecydował się na powołanie komisji dla zbadania stawianych Krzyżakom zarzutów. Wśród tych zarzutów pojawił się zarzut oczywiście tak zwanej rzezi Gdańska. No i stąd między innymi można było, a powołując się na te zarzuty, zorganizować taki proces. Również Krzyżacy mieli świadomość, że warto jakoś do tego procesu, do tych oskarżeń przystąpić, do nich się odnieść, ze względu na to, że w tym czasie zakony rycerskie, zwłaszcza najbardziej znany z nich, najbardziej prominentny, najbardziej bogaty, czyli francuski zakon templariuszy, Podległ procesowi likwidacji. W 1314 roku Jakub de Molay, ostatni wielki mistrz templariuszy, został spalony na stosie. Więc Krzyżakom grunt również palił się pod nogami, stąd między innymi przeniesienie ośrodka stołecznego z Wenecji do Malborka. Natomiast Polacy bardzo skutecznie próbowali przemówić do świadomości kolejnego papieża awiniońskiego Jana XXII, zachęcając go do stworzenia takiej grupy duchownych, którzy będą dokonywali oceny, wydali werdykt w sprawie tych zarzutów przeciw Krzyżakom, między innymi nęcąc papieża tym, czym nęcono go również w odniesieniu do koronacji Władysława Łokietka, królewskiej koronacji Łokietka, czyli Świętopietrzem. Otóż polscy dyplomaci twierdzili, że Krzyżacy po zagarnięciu Pomorza Gdańskiego i ziemi chełmińskiej powinni z tych terenów płacić Świętopietrze, czyli taką coroczną opłatę Sedes Apostolica, a tego nie robią. Więc papież był jakoś zainteresowany również finansowo, aby ten proces się odbył. Jak wyglądał przebieg tego procesu? Skarga na zakon w Awinionie została złożona przez polskiego przedstawiciela w 1319 roku. Papież uznał zasadność tej skargi i powołał zespół sędziowski w osobach trzech polskich duchownych: Janisława arcybiskupa Gniezna, Domarata biskupa Poznania oraz Mikołaja Opata Mogilna. Proces odbywał się, jak mówię, czyli przesłuchiwanie świadków w Inowrocławiu i Brześciu Kujawskim. Trwał on w latach 1320-1321, no i stronami były strona polska i krzyżacka. Świadkami wyłącznie 25 Polaków. Jaki był werdykt sądu? No, zobowiązano zakon do zwrotu Pomorza Gdańskiego Polsce oraz do zapłacenia przez Krzyżaków aż 30 tysięcy grzywien odszkodowania. Obciążono również zakon kosztami procesu. Krzyżacy nie zgodzili się z tym werdyktem. Zarzucali składowi sędziowskiemu brak obiektywizmu, ponieważ sędziowie byli Polakami, świadkami byli wyłącznie Polacy. Wobec tego papież przychylił się do tego wniosku i nie zatwierdził wyroku. I okazało się, że ta droga mediacji, międzynarodowej mediacji sądowej zakończyła się ślepym zaułkiem. Łokietkowi pozostało staranie militarne, ale wiemy, że ono również nie doprowadziło do oczekiwanych efektów. Ale to zupełnie inna historia. Dziękuję za uwagę.